Zmieniłem trochę perspektywę, ale mam nadzieję, że mnie widać. Bo generalnie, tak jak mówiłem, nagrywam jeden odcinek po drugim, poprzedni był w środę. Dziwnie mówić, że poprzedni był w środę, bo dopiero jest środa, a już oglądacie i jest sobota. Zaginam czasoprzestrzeń, jeżeli chodzi o tego YouTube'a, w ogóle to jest dziwne, nie? No. Spokojnie, pilocik do zwiastunów jest, nie macie się co martwić. A już muszę zadzwonić. Halo, halo, tak, Galeria Horroru z tej strony. Ja mam, ja mam do pani takie pytanko. Yy, po co pani mój PESEL? Dobra, to jest nieistotne. Ja się chciałem zapytać o jeden film. No i kojarzy pani taki film Dead Girl, co nie? No ta, tak, ta... No ta martwa suka, co ją tam dymają. No. Ja się chciałem tylko zapytać, czy ten, czy ona serio taka ten była, że wiecie, że... Nie? A. Chujowo. Dobra, no. No. Dobra, dobra, nara. Tym razem wam powiem o filmie, który się nazywa Dead Girl, czyli Martwa Dziewczyna. Ten akurat jest z roku dwa tysiące ósmego chyba, pamiętam. No i właśnie oglądałem sobie Mamusia i Tatusia, później oglądałem wieczorem tego Dead Girla całego, bo mi mówią, żebym oglądał, to ja mówię okej. I sobie tak oglądam, oglądam i mówię całkiem ciekawy. No i powiem wam, że faktycznie dosyć ciekawy. Dosyć długo akurat się oglądało w porównaniu do tamtego. Trochę jest dłuższy generalnie, ale tak jak na film akurat, tam z półtorej godzinki, trochę chyba ponad. Powiem wam, o co chodzi. Jest sobie dwóch y, ziomeczków, to są przyjaciele. I sobie idą do jakiegoś tam opuszczonego chyba szpitala, to jest chyba jakiś szpital psychiatryczny opuszczony. Ale to nie, nie, to nie jest motyw filmu z, ze szpitalem psychiatrycznym, tak jak ostatnio nagrywałem, także nie, to nie to. Oni tam po prostu idą, bo sobie chcą połazić, zrywają się z lekcji, z zajęć, no i znajdują tam martwą dziewczynę. Ona jest przywiązana pasami do jakiegoś łoża, no i jest martwa, nie? Tak, tak by można było rzec, tak mówi tytuł. No ale kurwa nie jest martwa, trochę tak ją... Wy, wy, jest dziwna. Ogólnie no nie będę wam zdradzać, bo nie wiem, nie wiem czy jest w zwiastunie pokazane, pewnie nie. Ale jest, wiecie, taka... Trochę i coś z nią jest nie tak, bo w sumie tytuł mam w ogóle wyjaśnić, dlaczego jestem... Mówię, no martwa dziewczyna niby, no bo teoretycznie już powinna nie żyć, nic nie je i tak dalej, a po drugie można ją zabijać ile się chce, a ona się odradza. Taka trochę reinkarnacja, może się nie odradza, ona po prostu nie umiera. Dlatego tutaj w, w przenośni jest martwa dziewczyna. Dlaczego film jest jebnięty? Już wam powiem, po, dlaczego wam... Puszczę wam nawet kawałek zwiastuna najpierw.
I see a door down here.
Dobra. A teraz wam powiem właśnie, dlaczego film jest jebnięty. No może dlatego, że zamiast, nie wiem, zadzwonić na policję, czy wezwać kogoś, że tam leży jakaś po- pojebana dziewczyna i, i, i nie wiadomo, o co z nią chodzi w ogóle. I ten, a to nie, to... Generalnie jeżeli chodzi o te dwie postacie właśnie tych chłopaków, to są ciekawie napisane i to są fajne postacie, bo jeden gra takiego, że wiecie, że weźmy stąd, spieprzajmy i w ogóle powiedzmy komuś, trzeba poinformować, trzeba coś z tym zrobić i w ogóle skądś tu wzięła i w o co chodzi, nie? A drugi jest taki, e, no weź, ona tu goła leży i co, no trzeba ją, wiesz, trzeba ją... Czekajcie. O, trzeba ją ten, nie? Cycki gołe, fajnie. No, psychol, nie? Generalnie jakbym był na ich miejscu, to nie wiem, za... po której stronie bym stał. <laughs> Nie, żartuję. Popierdolony film. Ale generalnie wam powiem, że przez cały film właśnie jest taki spór, bo jeden cały czas chce ją tam, wiecie, coś z tym zrobić. Nawet ją próbuje uwolnić, ale no nie spotyka się to z jakby, nazwijmy to pozytywnym odzewem, bo nie radzę uwalniać takiego czegoś, bo to, to jest człowiek, ale nie człowiek, taki trochę potwór. Także no jakby ją uwolnił, to by go zajebała. Więc generalnie rzecz biorąc, oni ją właśnie, on ją chce uwolnić, a tamten drugi, nie, no co ty stary, mamy tutaj swoją laseczkę, będziemy teraz z nią robić, wiecie, fajne rzeczy. I ogólnie to miała być ich tajemnica, bo później już tamten się tak trochę, ten co chciał tam wszystko, wiecie, ją uwalniać i tak dalej, już trochę tam odpuścił, a tamten drugi, no ugadali się, że to będzie tajemnica i tak dalej, a następnego dnia już tam przychodzi ten, co chciał ją uwalniać i widzi tam kolejnego typa. Wiecie, tamten już powiedział jednemu, no i wiecie, to się dobrze nie kończą takie rzeczy, bo niby miał nikomu nie mówić, tamten też miał nikomu nie mówić, a później wiecie już ile ludzi może się dowiedzieć, nie? Bo jeden coś tam palnie, drugi coś i, i wyjdzie na jaw. To nie jest zdrada fabularna, także spokojnie, bo po prostu takie rzeczy, no nie... No nie byłoby sensu robić filmu, jeżeli by miało być tylko, wiecie, tych dwóch typów, ta typiara półtorej godziny i tam się z nią bawią. No byłoby to dziwne. Także trochę tam puszcza, no ale to jest nieistotne. Sorry za spoiler, ale musiałem wam coś powiedzieć. No i jeszcze właśnie do tych ról, no to ten cały czas tam jest taki sceptyczny w ogóle, ten pierwszy ziomeczek, a ten drugi gościu właśnie jest taki, zamienia się w takiego, no z dwóch, wiesz, na początku normalnie sobie tam gadają, wyglądają oboje na normalnych, a później się okazuje, który tak naprawdę jest tak naprawdę kim, bo ten pierwszy właśnie się okazuje taką normalną osobą i cały czas chce pomóc, chce ratować i chce ogarnąć sytuację, a ten drugi się zmienia po prostu w kompletnego psychola, który no po prostu, wiecie, z takiego zwykłego chłopaczka, że cześć, siema, nie, coś tam ten, zaczyna się w ogóle inaczej czesać, już taki, wiecie, taki chodzi, taki, no kurwa, nie, to jest moja dupa, weź w ogóle, jak tu przyszedłeś, to ją ruchasz albo spierdalaj, nie? I w ogóle takie ło. Mm, no, śmieszne rzeczy. Zwiastun.
Sorry, że mało zwiastunów wam puszczam, generalnie fragmenty krótkie, ale no to jest czyjś zwiastun, nie będę go tak, wiecie, mogę go tam fragment użyć. Kilka fragmentów, ale no nie chcę zapierdzielać całego gdzieś wam wrzucać, także głównie pierdolę, a tak to zwiastun jest czasem. No myślę, że tutaj wam już opisałem dosyć, o co chodzi w tym filmie, opisałem wam te dwie postacie. O innych postaciach wam nie będę mówić, oczywiście są, pojawią się, zobaczycie zresztą sami. Myślę, że motyw jest dosyć ciekawy, pomysł sam <laughs> myślę, że nie jest najgorszy. Jest to film o dosyć takim specyficznym klimacie, klimacie dosyć, bym powiedział, chory, po prostu, popierdolony oczywiście. No ten koleś to zamienia się w takiego po prostu zwyrola, a czy jak to się skończy i czy na kom, czy mu kom, kom, <laughs> czy komukolwiek na dobre to wyjdzie, no to się przekonacie sami. Ja mam nadzieję, że obejrzycie. Oczywiście też nie jest tak ostro jak w tych filmach, o których mówiłem tam tydzień czy dwa przed. No jest trochę łagodniej, wiecie, już tam to było myślę, że z grubszej półki i ciężko mi teraz będzie znaleźć coś, co dorówna tamtym filmom. Bo jeżeli chodzi faktycznie na przykład właśnie o Grotę Suku czy o Thanatomorphos, to... No to nie, to te filmy się nie, nie umywają. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich, to gdzieś tutaj wam wrzucę jakiś ten adnotację, ale że adnotacji na telefonach nie widać, ja wiem, że część ogląda na telefonach, to do poprzednich odcinków zamieszczę wam link w opisie oczywiście. Podsumowując, ode mnie ten film dostaje tak jak poprzedni, czyli ten Mamusia i Tatuś sześć na dziesięć. Głównie szóstka jest, znaczy dałem piątkę na początku, jako średni film zaklasyfikowałem, ale końcówka jednak według mnie na plus, tak? Już się tam się tak dosyć... Znaczy pod ten koniec już się tak psuło, psuło, myślałem, że o Jezu, ale to spieprzą tam cztery pewnie. Ale mówię, o no już sama końcówka jest okej, jest okej. I podnoszę za końcówkę ocenę na sześć, czyli film według mnie dosyć niezły. Z ciekawymi postaciami, z historią pojebaną. Jeżeli w ogóle to można nazwać ciekawymi postaciami, po prostu takie role dostali, całkiem fajnie kontrastują między sobą, wiecie, te dwie postacie po prostu, nie? Tych dwóch kolesi.
What the fuck is she doing here, J T? Oh my God. We gotta get out of here, J T. We could keep her.
Czekajcie, sobie selfie na snapa zrobię. No i ten, coś jeszcze wam chciałem powiedzieć? A, ogólnie jest film dosyć zaskakujący w jednym momencie, tak piętnaście dwadzieścia minut przed końcem dosyć zaskakuje, a później jeszcze dostajemy właśnie taką przyzwoitą końcówkę według mnie, także na szczęście nie zepsuli, jest ok, można obejrzeć. Jeżeli lubicie pojebane filmy, a wiem, że lubicie, to jak najbardziej wam polecam.
No bo co innego mógłbym wam powiedzieć, oczywiście mi płacą za to, że to mówię, także wiecie, grube dolary, po prostu miliony za to płacą. Żeby była jasność, nie płacą, bo ktoś zaraz nie, od, nie zakuma mini ironii. Nagrywam po prostu o tym, bo mam taką ochotę, a wy macie ochotę to obejrzeć, także łapkujcie, subujcie, zapraszam na Facebooka, na grupy, wszystko w opisie, a ja was żegnam i macie to obejrzeć. Do zobaczenia w następnych odcinkach, do usłyszenia, cześć! Tytyry, zagram se w Snake'a. Turu, tu, no, obrócę ekran. No. No już skończyłem. Dobra, daj spokój, kobieto.